Zwykle w tym programie nie podejmujemy tematów społeczno-gospodarczych, ale tym razem zrobimy wyjątek, bo Dawida naszła jakaś mikrodepresja w mikrokawalerce.
To jest dramat. Jak żyć i za co? Mieszkania w Polsce kosztują kupę kasy. Za metr kwadratowy trzeba zapłacić kilkanaście tysięcy złotych, więc będę z wami szczery, stać mnie było tylko na to. Na taką rzeczywistość. Więc może w tej sytuacji warto uciec w inną rzeczywistość, na przykład tę wirtualną.
Na szczęście Dawidowi zostały jeszcze wolne trzy tysiaki na nowy gadżet. Na przodzie gogli znajdują się kamerki, dzięki którym Dawid nadal może podziwiać swą mikrokawalerkę. W zestawie są dwa kontrolery zasilane paluszkami.
No, zaczynamy zabawę. No i jesteśmy na playerze. Rozszerzona rzeczywistość, czyli nakładamy wirtualne komponenty na świat rzeczywisty. To może później poszukamy gadżeta cztery zero, ale od razu inaczej wygląda to pomieszczenie. O wiele więcej kolorów i jakoś weselej się chyba zrobiło.
Aplikację odpala się tak jak w komputerze albo Smart T V z prostego paska zadań. Sterowanie, jak widać, wymaga złapania pewnej wprawy, ale to jedynie kwestia czasu. Można otwierać wiele dodatkowych okien, a umieszczając je po bokach, tworzymy skróty do innych interesujących nas aplikacji.
No! Przepiękny widok, gdy wrócę do Irlandii swej, aż się przypomina taka, taka piosenka. Dobra, to była rozszerzona rzeczywistość, ale gdybyśmy chcieli tak na maksa uciec z tego świata, to spróbujmy przenieść się do wirtualnej rzeczywistości. O, panie kochany! Widzicie to? <laughs> Ja mam nadzieję, że to widzicie, bo ja jestem wśród palm.
To trzecia generacja tych gogli. Jeśli chodzi o wyświetlacz, nastąpił gigantyczny przeskok. Ekran ma rozdzielczość cztery K. Na jednym ładowaniu, które trwa dwie godziny, gogle mogą pracować także dwie godziny. Dodatkowe słuchawki można podpiąć za pomocą mini jacka.
Co tu się... Dobra, jest fontanna, super, okej. Poszedłbym tam, tylko zdaję sobie sprawę z tego, że prawdopodobnie w świecie rzeczywistym, a nawet na pewno tam jest okno i tam są kraty, <laughs> więc przydzwoniłbym w te kraty, więc nie pójdę tam. Dobra, zrobię dwa kroki. Są kraty, dobra, wracamy do, do, do świata wirtualnego. Są palemki, jest wiatrak. <laughs> Dobra, muszę powiedzieć, że bawiłem się świetnie. Jeśli chodzi o rozrywkę, to ten sprzęt y, y, sprawdza się wyśmienicie.